Cześć, ten film jest o ciekawostkach i faktach dotyczących płci pięknej, czyli oczywiście o kobietach. Jak wiadomo, kobiety, każda jest wyjątkowa, każda jest inna, aczkolwiek jeżeli posłuchacie o tych ciekawostkach dotyczących właśnie kobiet, to zobaczycie, że jednak mimo tego, że każda kobieta jest inna, to mają bardzo wiele cech wspólnych, które je łączą. I rozpocznijmy temat. Pierwszą ciekawostką jest to, że kobiety wypowiadają więcej słów dziennie niż mężczyźni. Gdy kobieta wypowiada słów około dziennie 20 tysięcy, facet średnio wypowiada tylko 7 tysięcy. I na pewno możecie zobaczyć to przełożenie, że jednak jak gdzieś kobiety idą razem, czy kobiety gdzieś siedzą, to szczebioczą o tym czy o tamtym, natomiast faceci albo słuchają właśnie kobiet, albo generalnie między sobą wymieniają się mniejszą ilością zdań. Faceci nie mają tak ekspresyjnego umysłu, stylu wypowiedzi, czyli nie mówią kwitły tam kwiatki dookoła, a trawa się chwiała na boki. Facet powie po prostu był wiatr i koniec. Dlatego kobiety wypowiadają generalnie słów o wiele, wiele więcej niż faceci. Kobiety mają o wiele więcej stawów w dłoniach niż faceci i to jest ciekawostka, mają bardziej, powiedzmy sobie, rozwinięte tą ilość stawów, przez co one generalnie są lepsze w pracach manualnych. I to taka ciekawostka, że jeżeli kobieta nie chce myć naczyń, no przecież ona jest lepsza w pracach manualnych, można jej to powiedzieć. Panie mrugają dwa razy częściej niż faceci. I oczywiście można to interpretować na dwojaki sposób. Może częściej potrzebują nawilżyć oko, a może to po prostu jest oznak kokieteryjności. Kobiety w przeciwieństwie do facetów znacznie szybciej zaufają komuś, kto ją przytuli na co najmniej 15 sekund, niż w przypadku facetów, którzy zaufają komuś, jeżeli po prostu jego mowa ciała, czy po prostu facet będzie godny zaufania. Dla kobiet bardzo ważna jest właśnie ta strefa emocjonalna, dlatego samo przytulenie kogoś obcego, kogoś, kogo one nie znają na chociaż te 15 sekund, już będzie stawiało jakiś kapitał początkowy ku zaufaniu, gdy dla facetów to by absolutnie nie miało żadnej znaczenia. Według naukowców podobno spędzają one przed lustrem około 120 godzin rocznie i jest to kilkakrotnie więcej niż oczywiście faceci. No bo wiadomo, kobiety się malują przed lusterkiem, poprawiają, dobierają ubrania, dobierają dodatki, natomiast facet idzie, patrzy, no nie jest źle, zarost może być jeszcze do jutra i tyle jego patrzenia się oczywiście w lusterko. Aczkolwiek tutaj na pewno część pań widzi i facetów też, że no te różnice między kobietami a facetami tak jakby trochę zanikały. Coraz więcej facetów jest no takich zniewieściałych, takich wiecie, chodzą na solaria, nawet do kosmetyczki, żeby sobie paznokcie zrobić, a nie obgryzają jak prawdziwi faceci. No a kobiety wiadomo, dbają o siebie, dlatego ten czas jest dłuższy, ale to jest naturalne. No i można powiedzieć jeszcze to, że oczywiście Skoro część duża mężczyzn się zmienia w kobietki, no to też część dużo kobiet, no widzicie, na przykład staje się wulgarna, czy te prace męskie, czy o nawet zainteresowaniach także przyjmują męskie poglądy na te sprawy. Kobiety bardzo by chciały, aby mężczyźni czytali w ich myślach oraz przewidywali potrzeby kobiet. Jeżeli mężczyzna sam się nie domyśli z jakichś aluzji, które są bardzo takie no trudno wyczuwalne dla faceta, to kobieta nie może tego podobno zrozumieć, dlaczego facet się nie domyślił, o co mi chodzi, co jest dla mnie ważne i tak dalej. Kobiety nie mówią praktycznie nigdy bezpośrednio, co one chcą, co one oczekują, tylko dają wam jakieś bardzo subtelne wskazówki, których facet i tak od razu, jeżeli to kobietę oglądacie, nie zrozumie. Facet ma prosty umysł, facet ma umysł logiczny, kobieta ma umysł estetyczno, bardziej taki w stronę uduchowiony. Facet ma logiczny umysł, 2 plus 2, 4, kobieta tam będzie myślała, jakie te dwójki mają ładne zaokrąglenia, ten znak równości jest ładną dekoracją i tak dalej. Dlatego nie oczekujcie od facetów tego, że oni przewidzą, że przeczytają wam w myślach lub wasze bardzo delikatne aluzje i sugestie zrozumieją. Podobno kobiety nie drapią się po głowie właśnie z tego powodu, że nie chcą sobie zniszczyć fryzury. Natomiast facet często jak myśli, no to wiadomo, tam się podrapie, podrapie bródkę, podrapie się po głowie. Różnie oznaka myślenia jest w sposób naturalny. Bo oczywiście o ile widzicie w telewizji, facet często jak myśli, ci oczywiście co występują w telewizji zawodowo politycy, udają, że myślą. W połowie polityków, szczególnie lewackich, no widać, że to jest udawany ten, że jakiś tam ciąg myśleniowy jest, bo tam nie ma myśli, ale te gesty niby myślowe są wykonywane. No ale generalnie facet ma różnych naturalnych takich właśnie, powiedzmy sobie, wskazówek, że zastanawia się to tak, tak, no czasami coś tam się rękami tam przelicza, palcami, a kobieta no stara się nie pokazywać dwojako, nigdy podobno się nie będzie drapała po głowie, żeby sobie tej fryzury nie zniszczyć, oraz w drugi sposób, że kobieta nie lubi pokazać, że czegoś nie wie, więc nie będzie dawała w ogóle generalnie często żadnych oznak, <laughs> nie żeby powiedzieć myślenia, tylko tego, że czegoś nie wie, tego zakłopotania. Kobiety znacznie szybciej odnajdują się w trudnych lub nietypowych sytuacjach. I to oczywiście nie mylcie sobie w trudnych sytuacjach, czyli kobiety, że lepiej prowadzą samochód. Nie. To jest zupełnie inna kategoria. Kobiety znacznie szybciej się odnajdują w takich sytuacjach, że na przykład wyobraźcie sobie sytuację, idziecie do sklepu i przy kasie wam mówi ekspedientka, bo z reguły to są kobiety, o, to jest niezważone i teraz musicie szukać kasy, szukać jakiejś wagi, żeby to skasować, żeby szybko gdzieś tam pójść, żeby kolejka na was czeka, napięcie. Kobieta szybciej, spokojnie wejdzie, pójdzie, gdzieś to sama zważy, jeżeli trzeba. Lub w jakiejś innej nietypowej sytuacji, jakiej możecie sobie wyobrazić, gdzie nie trzeba oczywiście podejmować jakichś tam ciężkich decyzji emocjonalnie, tylko typowa jakaś dziwna sytuacja, która wymaga jakiejś szybkiej reakcji, mówimy jeszcze raz, to nie chodzi o jeżdżenie samochodem, to kobiety sobie znacznie łatwiej w takim czymś poradzą niż faceci. Faceci zawsze lubią to na spokojnie wziąć, przemyśleć, zastanowić się, jak to rozwiązać w najlepszy sposób. Kobiety po prostu szybciej podejmą decyzje w nietypowych sytuacjach. Gdy kobieta ziewa, podobno zawsze zakrywa usta, o ile zakrywa, otwartą dłonią. Natomiast nie jak część większa facetów pięchą. Kobieta podobno według tych, co szukałem opracowań, nigdy nie zasłania pięścią. Nigdy piąchą. Zawsze jeżeli zasłania usta przy ziewaniu, to otwartą dłonią. Sprawdźcie to u swoich partnerek. Według naukowców spędzają one około 5 razy więcej czasu na zastanawianiu się, co na siebie ubrać, niż mężczyźni. Aczkolwiek jeżeli znacie swoje kobiety i macie do czynienia z kobietami, to na pewno dochodzicie faceci do wniosku, że te 5 razy to chyba takie lajtowo coś powiedzieli, bo chyba 10 razy wy patrzycie, no jeszcze jutro mogę iść. A kobieta, no czy ten zegarek będzie pasował do tego, a te bransoletki czy kolczyki, wszystko to musi do siebie pasować, ładnie ze sobą współgrać. Więc ten 5 razy więcej czasu na zastanowienie się, co na siebie ubrać, to ja myślę, że to jest taka zaniżona wartość. Ja bym powiedział tutaj, jak w innych artykułach, bo raz mówili 5 razy, raz 10, bardziej ku temu 10-krotnemu czasu dłuższemu bym się osobiście skłaniał. A napiszcie, jak sami wy myślicie co do tego punktu. Pierwszy raz Święto Kobiet obchodzono 28 lutego 1909 roku, czyli jak widzicie, Święto Kobiet nie jest takie stare, nie można powiedzieć w taki sposób, że jest one odwieczną tradycją, bo często gdzieś w artykułach jakichś spotykałem się z takim właśnie farmazonem, że odwieczna tradycja Święto Kobiet, 1909 rok. To odwieczna tradycja, to chyba że od jednowieczna <laughs> można by było, ale on te artykuły i tak dalej sugerowały, że to jest już takie święto z 1000, może z setnego roku, a może nawet z 800 roku, że tak jest rekultywowane. Natomiast fakt jest taki, że te święto tak naprawdę, gdzie kobiety mają swój własny dzień, nie jest takie stare. 28 luty 1909 roku. Pierwszy raz Dzień Kobiet został obchodzony gdzie? Stamtąd, skąd najwięcej świąt różnych przychodzi, czyli oczywiście USA. Tam, gdzie po prostu pomyśleli sobie, jakby to napewnić biznes jakoś. Wymyślmy dzisiaj Święto Kobiet, potem walentynki, halloweenki i tak dalej, czyli po prostu popyt, jest kasa i tak dalej. Lecimy dalej. Prawie 2 razy więcej kobiet kończy studia niż mężczyzn i oczywiście tutaj może się pojawić skojarzenie, kobiety są mądrzejsze od facetów. Ale nie, bo tutaj trzeba też o tym powiedzieć, że około 90% patentów naukowych, prac doktorskich czy w ogóle wyższych szczebli jakichś naukowych obsadzają facety, około 90 faceci, około 90%. Natomiast więcej kobiet kończy studia, czyli po prostu magisterkę jest kobiet tam dużo więcej.
Ale nie wynika z tego nic. 40% kobiet uważa, że pośladki u mężczyzn to jest ich ulubiona część ciała u facetów. I jakaś część też w drugiej kolejności kobiet uważa, że tors u faceta jest tą drugą rzeczą, która im się podoba, na którą zwraca uwagę. I tutaj pamiętajcie, faceci, że kobiety tak naprawdę w większości, znacznej większości miażdżącej nie zwracają uwagi na to, żeby być tacy, tylko tak naprawdę kobiety zwracają uwagę głównie chyba przede wszystkim na charakter oraz na ten zadbany wygląd ogólnie. No i jeżeli kobieta was obczai, bardziej, <laughs> więcej was będzie zwracała uwagę na wasze ciało, budowę, to jednak na to będzie zwracała uwagę, czyli dobrze <laughs> by może było grać w piłkę, jeździć rowerem czy biegać, żeby mieć jednak te pośladki bardziej rozbudowane lub ewentualnie wchodzić po schodach. Potem warto <laughs> zadbać, żeby nie było bębna. No i wtedy będzie cacy. I teraz uwaga, uwaga, ponad 92% kobiet całuje się z zamkniętymi oczyma. I tutaj koniecznie musicie to sprawdzić. Całujcie swoje partnerki, zobaczcie, czy przymykają oczy. I teraz się zastanawiajcie, czy jak przymykają oczy, to myślą, że to całują się z wami, a może całują się z DiCaprio. W każdym razie 92% kobiet około z reguły zamyka oczy podczas całowania. Warto to przemyśleć. 80 podobno procent kobiet pyta się o rzeczy, na których już zna odpowiedź. I tutaj oczywiście chodzi nie, o kochanie, jaka cena jest tego czegoś, czy coś takiego oczywistego, tylko chodzi tutaj w relacjach damsko-męskich. Czy na przykład byłeś wczoraj z Zdziśką na lunchu? Nieważne, co ty chcesz powiedzieć, ona wie. Jeżeli byłeś, to ona się tylko dlatego pyta, że wie, że byłeś. Dlatego od razu się przyznaj, bo kręcenie nie ma nic do rzeczy. <laughs> W niczym wam nie pomoże, a tylko zaszkodzi. Kobieta w 80% zna odpowiedź na pytanie, na które zadaje... <laughs> Zna odpowiedź na pytanie, które zadaje mężczyźnie. Dlatego nie kręćcie, lepiej majcie się zawsze na baczności i mówcie wszystko tak, jak było naprawdę. I teraz kolejna uwaga, uwaga, 19 na 20 najbogatszych kobiet na świecie, powtórzmy 19 na 20, zawdzięcza swój cały majątek tylko swoim własnym mężom, czyli że się ożeniły z kimś bogatym lub ten ktoś, ten ich mąż potem się dorobił z nimi, lub ewentualnie spadkom lub majątkom swoich ojców. Tylko 1 na 20 kobiet doszła sama, wypracowała jakiś majątek. Z reguły jednak kobiety, jeżeli są majętne, to ten majątek pochodzi z barków i pracy faceta lub ewentualnie sposób dziedziczenia. I teraz warto to sprawdzić. Niewiasta podobno nigdy nie ściąga koszulki, ciągnąc ją za kołnierzyk, bo coś by się pogniotło, coś może się tam urwało, zepsuło. Zawsze ściągają koszulkę inaczej, bo wiadomo, jak faceci Wyskakują z koszuli, to z reguły łapią tu gdzieś tam za górę i ciach ją ściągają, natomiast kobiety tam jakoś inaczej z tego się wypakowywują i na to także warto zwrócić uwagę, czy faktycznie tak jest. Ciekawostka anatomiczna. Kobieta zawołana na ulicy z reguły podobno obróci tylko głowę. Jak widzieliście może film taki egzorcyzmy jakiejś tam dziewczynki, to widzieliście, jak ta dziewczynka obracała głowę naokoło w ogóle, ale kobiety zawołane na ulicy podobno z reguły obracają tylko głowę i powodem tego jest fakt, że szyja u kobiety jest znacznie bardziej elastyczna. Facet nie może aż takiego zakresu obrotu głowy zrobić jak kobieta. Jeżeli jesteście w parze, sprawdźcie to sobie w chacie, kto jak mocno może względem prostej postawy obrócić głowę w bok. Oczywiście nie nadwyrężcie się tam, nie starajcie się przebić <laughs> na siłę, tylko po prostu sprawdźcie sobie to. Kobieta na luzie, bez żadnego tam spinania, bo nie wolno spinać, obróci głowę znacznie bardziej, aż obróci tak jakby trochę w tył przez ramię. Nie aż tak mocno, ale tak na tyle mocno, że zobaczy, co tam jest mniej więcej gdzieś trochę na skos za nią. Facet nie ma szans, facet może tak trochę na bok, trochę tam może 30 stopni, nic więcej. Podczas stosunku, inaczej mówiąc barabara, kobiety bardzo często, a w zasadzie według wielu artykułów spotkałem się z taką opinią, że najczęściej myślą o tym, czy ładnie wyglądają. Dlatego jeżeli jesteście w sypialni i niekoniecznie jest zgaszone światło, to mówcie, jak pięknie wyglądasz, jesteś prześliczny i tak dalej. Będzie dla niej dużo lepiej i generalnie dla Was też będzie dużo lepiej. Natomiast jak jest zgaszone światło, to ale dzisiaj pięknie <laughs> wyglądałaś czy coś, no bo przy zgaszonym świetle może być już trudniej mówić o wyglądzie w chwili obecnej. Ale pamiętajcie, kobiety, bardzo ważne jest, jak one wtedy wyglądają, dlatego bądźcie czuli i delikatni. Jeśli poprosicie kobietę o pokazanie dłoni, zobaczcie, że ona pokaże dłoń w zupełnie odwrotny sposób niż facet. Facet, pokaż dłoń, pokaże górę. Natomiast powiedzcie to do kobiety z zaskoczenia, pokaż swoją dłoń. Zrobi to w ten sposób. Why? Dlatego, że chce się pochwalić pierścionkami, swoimi ładnymi pomalowanymi paznokciami, wypielęgnowanymi tymi właśnie pazurkami i tymi wszelkimi ozdobami, jakie ma na dłoniach. I dla kobiety naturalne, pokaż dłoń. Natomiast dla faceta pokaż dłoń, no czyste, przecież je myłem. Warto to sprawdzić. Płeć piękna najpierw podobno założy bluzkę, a dopiero potem spodnie. Jeżeli kobieta będzie wstawała z łóżka, sprawdźcie, co najpierw przywdzieje. I badacze niby jacyś tam powiedzieli, że w 9 na 10 przypadkach właśnie najpierw założy górną część okrycia, a dopiero potem dolną. I jeszcze tam jest taka mała wzmianka, że jeżeli kobieta będzie to zima i trzeba założyć rękawiczki, to kobieta założy rękawiczki już w domu, natomiast facet dopiero założy, kiedy wyjdzie z tego domu na dwór. Aż podobno 40% kobiet zastanawia się, czy nie porzucić własnego chłopaka, jeżeli nie lubią go jej własni znajomi. Czyli jeżeli jesteście na noże znajomymi swojej dziewczyny, jeszcze to nie jest na tyle coś poważnego, no to warto by się trochę bardziej tak postarać, żeby znajomi was jej polubili, bo inaczej może ona wam dać z procy. Jakieś różne badania i różne artykuły wskazują na to, aczkolwiek zawsze, że kobiety znacznie bardziej zainteresują się mężczyzną i na to mężczyźni zwracajcie bardzo dokładną uwagę, aby mieć garderobę w kolorze niebieskim. Po prostu musicie mieć coś w ubraniach niebieskiego. O ile dżinsy z reguły są niebieskie, to jednak tutaj chodzi szczególnie na to, co się kobiety patrzą podczas rozmowy, czyli żeby tu jakiś element był na górze niebieski. Oczywiście nie sugerujcie się tym, że zawsze macie chodzić w jakichś niebieskich koszulach, w kratowych, po prostu w całych niebieskich, jakieś paski niebieskie, bluzy niebieskie i tak dalej. Ale generalnie zwracajcie uwagę na to, że w tych pierwszych szczególnie kontaktach, jeżeli Wam niby na tym zależy, to dobrze mieć jednak jakiś akcent niebieskiego, bo to panie w jakiś sposób cudowny rozmiękcza. W świecie randek online kobiety najczęściej podobno się boją, że spotkają tego nieznajomego, z kim się umówią przez internet i że ten nieznajomy będzie po prostu sobie skromnym mordercą. To jest najczęstsza obawa kobiet. Spotkamy się, a może on będzie Hannibalem jakimś czy czymś takim. Natomiast w przypadku facetów, czego najczęściej boją się faceci? Faceci, macie teraz dokładnie 3 sekundy na odpowiedź samym sobie. Czego się boicie najbardziej, jeżeli byście się umówili z nieznajomą rzekomo kobietą rozmawiając przez internet na spotkanie? Raz, dwa, trzy. Najczęściej faceci się boją, że po prostu będzie ona gruba. Panie są bardzo, ale to bardzo pamiętliwe. Potrafią one wypominać mężczyznom coś, co się zdarzyło 2 miesiące wcześniej, 3 miesiące wcześniej, 3 lata wcześniej, 5 lat wcześniej. Aczkolwiek to, co ja mówię, 3 lata, 2 miesiące, to nie tak, że w takich odstępach, tylko po prostu kobiety potrafią wam wypominać nawet, a 10 lat temu mówiłeś tak i tak dalej. Coś, co było wiele lat temu, co już generalnie facet totalnie zapomni, nie będzie miał tego w pamięci, a kobieta będzie wracała cały czas do tego. 10 lat temu spojrzałeś na nią, widziałem twoje zainteresowanie i tak dalej, i tak dalej. I kobiety podobno w takich zwrotach facetowi, bo to oczywiście tutaj szczególnie chodzi o kłótnie, takie kryzysowe sytuacje, kobiety z reguły często używają 5 argumentów. Widziałem, że się na nią patrzysz, widziałem, że się nią zainteresowałeś, widziałem, że coś tam, coś tam. Wymienią wam z reguły do 5 argumentów będą używały coś, żeby po prostu zaognić tą sytuację. Ponad 48% kobiet udaje orgazm podczas stosunku i to jest może taka ciekawostka, a może wskazówka dla facetów, aby starali się może bardziej, bo tutaj życie to nie jest film porno, gdzie facet i wszyscy są zadowoleni na koniec. Życie opiera się na, a szczególnie związki przecież opierają się na wspólnym udziale i wspólnych udziałach w zysku, dlatego faceci starajcie się bardziej jakby co. Ja w sumie też.
Serce kobiece bije znacznie szybciej od serca mężczyźni. I o ile kobiety można nazywać przepiórkami, to tak właśnie się dzieje, że ich serduszka biją dużo szybciej niż faceta. Oczywiście nie mówię dużo, że jak u kolibra, że nasuwa <laughs> tak aż szybko. Natomiast biją zauważalnie szybciej od mężczyzn, a mimo to żyją i tak od mężczyzn w linii średniej dłużej. Kobiety widzą znacznie więcej barw od faceta. Dla faceta, jeżeli zobaczy jakieś odcienie różne niebieskiego, to powie niebieski. A dla kobiety jakiś azurowy, aramantusowy, może szmaragdowy, kaszmirowy. Ja oczywiście nazwy te w ogóle z różnych skojarzeń rzucam teraz, ale jeżeli różne odcienie będą jakiegoś jednego koloru dla faceta, niebieskiego, zielonego, brązowego czy jakiegoś, to kobiety w brązowy, facet powie brązowy, tam kobieta powie zaraz jakiś kawowy, jakiś tam inny. Różnych kolorów nawymyśla. Facet po prostu ma dużo prościej skonstruowany umysł. I pamiętajcie dlaczego, bo to jest taka ciekawostka już poboczna. Facet dużo mniej kolorów widzi, dużo mniej takich rzeczy zauważa, dlatego że facet jest łowcą. To on zdobywał od pierwotnych czasów pożywienie. On nie miał zastanawiać się nad ozdobami przy strojeniu jaskini, żeby to jakoś tam wyglądało, tylko nad tym, żeby upolować jakiegoś zwierza i tyle. Dlatego faceci aż takich rzeczy, takich rozważań nad takimi drobiazgami i szczególnie emocjonalnymi nie mają. Przedostatnia ciekawostka. Kobiety będą bardzo często zadawały podczas kłótni lub jeżeli mają cieczkę, będą dążyły wtedy do kłótni, będą zadawały pytania takie, na które oczywiście, jak wcześniej mówiliśmy, znają odpowiedź, ale w takie, żebyście się zapędzili w kozi róg. I jeżeli wiecie, o co chodzi, bo macie już dziewczyny co najmniej od roku albo i od krócej, to wiecie, że one będą tak konstruowały pytania, zdania i wszystko, żebyście wy się plątali między tym, bo facet chce mieć spokój, on chce się wywinąć tego jak jakiś tam szczupak z haczyka, żeby mieć święty spokój, a kobieta będzie tak lawirowała tą klatkę między wami, właśnie w tych zdaniach, pytaniach od was odpowiedzi, czyli zada wam w taki sposób pytanie, że nie ma na nie dobrej odpowiedzi. Jakkolwiek nie odpowiecie na to pytanie zadane przez nią, zawsze odpowiedź będzie zła. Czy odpowiecie tak lub nie, odpowiedź zawsze będzie zła i sami to często będziecie czuli, że kurde, no przecież tam nie ma żadnej odpowiedzi, no co ja mam powiedzieć? Nic nie powiecie, jest źle, powiecie tak, jest źle, powiecie nie jest źle. I to jest właśnie bardzo częste u kobiet i na pewno <laughs> też to znacie, że ślepe pytania tak zwane to są, czyli po prostu pytania, na które każda odpowiedź i tak będzie zła i będzie prowadziła do jakiejś kłótni lub cichych dni. Oraz ostatnia ciekawostka, nasze bohaterki, to co mówiliśmy także wcześniej, żyją sporo dłużej niż mężczyźni, przez co jeżeli wziąć wszystkich mężczyzn i wszystkie kobiety w dowolnym kraju pod uwagę, to kobiet zawsze jest więcej. Oczywiście jakieś tam skrajne przypadki mogą być w niektórych krajach, ale powiedzmy w takiej euro eurokulturze zawsze kobiet jest, no można powiedzieć, znacznie więcej niż facetów, ale tutaj faceci nie ślincie się i nie cieszcie, bo facetów jest mniej dopiero wtedy, kiedy kobiet jest więcej w wieku takim emerytalnym, już poprodukcyjnym. Poprodukcyjnym to nie chodzi o produkcyjny, tylko chodzi, że już nie idą do pracy, bo już są no, bardziej <laughs> starsze. I tutaj chodzi o to, że naprawdę nie ma co się cieszyć, bo kobiet jest więcej wtedy, kiedy faceci już umierają, czyli dziadkowie, bo są już wykończeni tym życiem i <laughs> ujadaniem żony, no to wtedy właśnie kobiety same zostają. A i w drugą stronę to oczywiście też działa, że jeżeli kobieta szybciej zejdzie, no to faceci, no tak jak mówiliśmy o tej zaradności, też potem zaraz za nią podążają. No to jest stwierdzone, to możecie sobie sprawdzić nawet na jakimś gronie jakichś tam znanych może osób, że jeżeli kobieta odejdzie szybciej, no to facet zaraz za nią też podąża, bo już sobie w życiu już nie może nic ogarnąć. No i to jest taka ciekawostka ostatnia. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli moglibyście coś dodać, oczywiście jak zawsze zapraszam poniżej do komentarzy, zapraszam na pozostałe kolejne moje filmy. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Cześć!